Witaj na kanale o narcyzach, socjopatach, psychopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, subskrybuj, skomentuj, udostępnij. Umów się ze mną na prywatną sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com lub kliknij na mój profil, a następnie zakładkę Informacje. Narcyz chce cię zniszczyć. Kiedyś myślałeś, a może nadal myślisz, masz złudzenia, że byłeś, jesteś w związku z kimś, komu możesz ufać, kto cię szanuje, kto chce dla ciebie jak najlepiej. Uważasz, że gdy już jesteś w związku, mieszkasz z kimś, jest twoim partnerem, mężem, żoną, macie może razem dzieci, a może po prostu jesteście ze sobą na co dzień. Mówicie sobie kocham, ale są kłótnie, problemy i w zasadzie wszystko zaczęło się psuć, nawet nie wiesz kiedy i czemu. Gdy jesteś z narcyzem, to tylko myślisz, że jesteś w związku. To Matrix, to bardzo rzeczywista iluzja, to fantazja. Wspólnie dzielona fantazja. Narcyz odgrywa rolę, gra dla ciebie, byś mógł uwierzyć w fantazję jak w rzeczywistość. Dla ciebie to rzeczywistość. Nie wiesz, że to wszystko iluzja, kłamstwo, że czar może prysnąć, gdy tylko narcyz pstryknie palcami. Nieważne, ile to by nie było dni, tygodni, miesięcy czy lat. Wszystko może się skończyć nagle, a do tego przyjdzie zmierzyć ci się z brutalną prawdą, brutalną rzeczywistością, z odkryciem, że cała relacja, cały związek był jednym wielkim kłamstwem. Brzmi nieprawdopodobnie i gdy nie doświadczy się tego, to słuchając z boku i chcąc uwierzyć, ciężko uwierzyć w tak nieprawdopodobną rzecz. Nikt z boku tego nie zrozumie, bo przecież byliście tyle czasu razem, no to musiał cię kochać. Nic bardziej mylnego. Byliście razem, bo narcyz chciał cię wykorzystywać. Nie mógł cię kochać, bo jest niezdolny do miłości. Był z tobą dla wielu wygód, korzyści, zasobów i po to, by cię zniszczyć. Gdy jesteś z narcyzem, to nie masz o tym pojęcia, że chce cię on zniszczyć.
Chce, byś był ciągle poirytowany, zdenerwowany, byś się kłócił, byś był niespokojny, byś nie mógł nic ustalić, zaplanować, zrobić dobrze. Narcyz chce dla ciebie jak najgorzej. Narcyz chce zniszczyć w tobie wszystko, co dobre, wszystko, co najlepsze. Chce wyzwolić w tobie najgorsze możliwe rzeczy. Chce przelać na ciebie swój ból, swoją złą energię, swoje złe cechy. Kiedyś nawet nie pomyślałbyś o pewnych rzeczach, które teraz czasem masz nawet ochotę zrobić lub już zrobiłeś. Narcyz to puszka Pandory, kłębek nerwów, nienawiści, gniewu, zła w najczystszej postaci. Wszyscy wokół muszą być od niego głupsi i gorsi, a jeśli nie są, to im zazdrości i chce doprowadzić do ich zniszczenia, do poniżenia, do ruiny, by samemu pozostać na szczycie. Wszystko, co z siebie dajesz, co masz do zaoferowania, narcyz chce to przejąć. Chce to tylko dla siebie, chce, byś po tym, jak już z tobą skończy, nie miał nic do zaoferowania, byś nikomu już nie mógł nic od siebie dać więcej. Cykl narcyza to pożreć, przemielić i wydalić. Dokładnie tak się możesz czuć, jakbyś był planktonem, podczas gdy narcyz jest rekinem, który cię pożarł. Narcyz zauważa w tobie rzeczy, których sam nie dostrzegasz lub nie jesteś ich świadom. Gdy narcyz wybrał cię, żeby cię zniszczyć, to jesteś wartościową osobą, którą dostrzegł, przyciągnął, zwabił podstępem i oszukał swoją grą aktorską. Narcyz nie wybiera byle kogo. Musiał dostrzec w tobie coś, co chciał zdobyć dla siebie, coś, czego mu brakuje, coś, czego nie ma i mieć nie będzie. Wszędzie dookoła mamy kontrast, zło i dobro, czarne, białe, góra, dół, wejście, wyjście, początek, koniec, przyciąganie, odpychanie, ciepło, zimno i tak dalej. Narcyz operuje tylko w takich kategoriach. Nie ma kolorów, nie ma odcieni szarości, nie ma miejsca na wątpliwości. Jest tylko tak albo nie, źle albo dobrze, zero albo jeden, nic poza tym. Narcyz chce, byś złapał się na jego przynętę, połknął haczyk, wtedy już nie musi się tak wysilać, bo wie, że teraz to ty się będziesz starać. On już się postarał na początku i wtedy dał z siebie dużo, by teraz mu się to zwróciło.
Z nawiązką. Narcyz chce, byś był jego przedmiotem, jego własnością, bo gdy raz już cię zdobędzie, to w jego umyśle jesteś jego już na zawsze, nawet wtedy, gdy już nie jesteście razem. Jesteś jego trofeum, które zdobył i ma je na półce, ma do ciebie namiary i zawsze wie, jak i gdzie cię znaleźć. Wie, że może cię zmanipulować ponownie. Tak uważa. Zakochałeś się w narcyzie, pokochałeś go, przywiązałeś się, uzależniłeś się, ale narcyz nie zakochał się w tobie, nie pokochał cię, nie przywiązał się i nie uzależnił się. To relacja jednostronna, to ruch jednokierunkowy. Ty żyjesz i służysz narcyzowi. Możesz się jedynie ogrzać w jego świetle, gdy ci na to pozwoli. Nie wiedziałeś tego, ale już wiesz lub zaczyna to do ciebie docierać, z czym miałeś do czynienia. Narcyz chciał odebrać ci to, co najcenniejsze, twój czas, twoje zdrowie psychiczne, emocjonalne, fizyczne. Chciał odebrać ci twoje finanse, twoje kontakty, twój wizerunek, twoją reputację, twoją rodzinę, a nawet twoje życie. To nieważne, że byłeś w związku, że to było małżeństwo. To wszystko jest dla narcyza bez znaczenia, bo nigdy cię nie kochał. To oszust, który chce tylko wyglądać na normalnego człowieka, chce się ukryć, chce się wpasować w otoczenie. Celem narcyza jest ogłupić ciebie i wszystkich dookoła. Narcyz to wampir energetyczny, który żywi się twoją reakcją, żywi się twoimi uczuciami i emocjami. Bez tego nie jest w stanie istnieć. Musi mieć źródła zasilania. To inni ludzie sprawiają, że żyje. Potrzebuje tych rzeczy, reakcji, negatywnych czy pozytywnych, jak tlenu. Narcyz nie przyjdzie przecież i nie powie ci otwarcie, że chce cię zniszczyć. Chociaż z czasem, gdy maska na chwilę lub całkiem opadnie, to możesz tak właśnie usłyszeć. Zastanów się, jak skończył się twój związek, czy zostałeś zdradzony, zastąpiony, może narcyz cię zablokował, wyrzucił, wyprowadził się, zniknął bez śladu, albo tobie kazał się wyprowadzić, może nawet stałeś się bezdomny czy bez środków do życia. Nie zaoferował ci żadnej pomocy, a wręcz starał się dobić jeszcze bardziej. Może nastawił wszystkich przeciwko tobie, zrobił z ciebie wariata, odwrócił rolę, stałeś się odpowiedzialny za wszystko, co narcyz ci zrobił i tak też powiedział innym, że to ty zrobiłeś jemu wszystko to, co on zrobił tobie, a nawet więcej.
Gdy jeszcze inni zaczynają w to wierzyć, to nie tylko już jesteś bliski załamania nerwowego, ale już się załamałeś. Jesteś w środku tego obłędu, nieraz się obwiniasz i zastanawiasz, co z tobą nie tak. Może faktycznie to ze mną jest problem. Ile razy próbowałeś naprawiać osobę narcyza? Ile razy miałeś nadzieję? Ile razy dawałeś szansę? Szaleństwo to robienie ciągle tego samego w nadziei, że coś się zmieni. Będąc z narcyzem, można tylko oszaleć. Szaleństwo to chorobliwy stan pobudzenia prowadzący do utraty kontaktu z rzeczywistością. Będąc w związku z narcyzem, stajesz się szalony na okres trwania tej relacji, a potem zostajesz brutalnie wybudzony i straumatyzowany. Jesteś niczym osoba wybudzona ze śpiączki. Masz zanik mięśni, nie umiesz chodzić, zapomniałeś, co to grawitacja. Czas na powrót do rzeczywistości. Daj sobie tyle czasu, ile potrzebujesz. Z narcyzem nie ma zdrowego zakończenia. Nie ma zakończenia w ogóle. Nie dostaniesz go, nie możesz na to liczyć. Ile razy spróbujesz, tyle razy tylko pogorszysz swój stan. Szukasz odpowiedzi i pewnego dnia dostarczysz ich sobie sam. Narcyz chciał cię zniszczyć, dlatego też nie dał ci odpowiedzi. Narcyz zakończył misję sukcesem, osiągnął, uzyskał od ciebie to, co chciał i oglądał z satysfakcją twój ból i twoje cierpienie, twoje szaleństwo, nad którym tak mocno i długo pracował. Narcyz nie chciał, byś kiedykolwiek się podniósł. Narcyz chce, byś popadł w taki obłęd, w takie szaleństwo, w taką depresję, by nie musiał cię już popychać do niczego więcej, byś zakończył to sam. To dostarczyłoby narcyzowi śmiechu i powodu do świętowania. Byłoby to jego największe osiągnięcie, zmanipulować kogoś tak, by skończył sam ze sobą w przeświadczeniu, że coś stracił, coś, czego nigdy nie miał, coś, co nie istnieje. Narcyz nie istnieje. Ta osoba, którą kochasz, nigdy nie istniała i nie istnieje. To była tylko rola, którą narcyz odegrał dla ciebie po to, by cię zniszczyć. Narcyz chce cię zniszczyć, byś nie mógł opowiedzieć swojej historii, byś nie mógł go zdemaskować. Dla narcyza jesteś zagrożeniem, gdy istniejesz i przetrwałeś oraz jesteś świadomy, co cię spotkało. Gdy nie istniejesz, to nie możesz się bronić i wszyscy uwierzą narcyzowi. Ile osób się do ciebie odezwało, by poznać twoje zdanie? Nikt?
Większość, a może wszyscy uwierzyli, wzięli stronę narcyza, bo ten przygotowywał swój plan już od dawna, zanim się o tym dowiedziałeś, zanim go zrealizował. Narcyz nie chce, by jego prawdziwe oblicze ujrzało światło dzienne. Przecież wszyscy go mają za takiego wspaniałego człowieka. Narcyz chce, byś usunął się w cień, by to on był na pierwszym planie, byś zrezygnował z pracy, byś był tak wyniszczony, że narcyz wyprzedzi cię o kilka długości, kilka okrążeń czy kilka lat życia. Jak myślisz, czemu narcyz odświeża znajomość i wraca po to, by zniszczyć cię jeszcze bardziej, po to, by dokończyć dzieło? Będąc w związku z narcyzem, nie wiedziałeś, że masz na plecach ustawiony celownik laserowy. Narcyz obrał cię na cel, a cel jest tylko jeden – zniszczyć cię jak najbardziej. Gdy narcyz przestawił swój celownik na inny obiekt, to możesz się już tylko cieszyć. Człowiek nie jest stworzony do klęski. Człowieka można zniszczyć, ale nie pokonać. Ernest Hemingway. Polub, subskrybuj, skomentuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję.